Witam serdecznie w trzecim odcinku wietnamskiego dancingu. Dla przypomnienia, w części pierwszej oraz drugiej poznaliśmy wszystkich bohaterów tej historii. To, co Państwo usłyszeli przed chwilą, to fragment, a w zasadzie początek trzeciej części wietnamskiego dancingu, czyli podcastu kryminalnego Paragraf zbrodni. Opowiadam w nim prawdziwą historię, która wydarzyła się w świecie służb specjalnych. Mamy więc w tej historii agentów, wysokiej rangą oficerów, pojawia się również wielka miłość. Mało tego, dzieje się to podczas wojny w Wietnamie pod koniec lat sześćdziesiątych. Serdecznie chciałbym zaprosić na moją premierę czwartek, godzina dwudziesta na kanale Wochal dziewięć dziewięć siedem.